Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cieszę się bardzo, że możemy się spotkać, bo cały czas praca programu Moja Wieś i wcześniej spółki Rabat Rolniczy polegała między innymi na naszych spotkaniach i relacjach bezpośrednich. Ale pandemia wszystko pokrzyżowała i tak naprawdę sam nie wiem, jak to się wszystko poukłada, ale zabrakło nas fizycznie u was i odwrotnie, bo zawsze jesteście naszymi miłymi gośćmi. Natomiast wsłuchując się właściwie w rozmowy telefoniczne nasze, nikt nie rezygnuje ze spotkań, bo chcemy się spotykać, jesteśmy nawet mocno trochę w depresji, może nawet bardziej niż trochę z powodu braku możliwości spotkania się z innymi ludźmi i działaniami. W związku z tym, wychodząc jakby naprzeciw, cały program Moja Wieś został skierowany nie tylko na portal Facebook i naszą gazetę Moja Wieś, ale także spróbujemy rozpocząć taki cykl spotkań mądrych głów pandemii. <laughs> Nie wiem, czy w sam raz mądrych w sensie mojej głowy, ale na pewno z Was będę starał się korzystać jak najbardziej. Będziemy starali się też zapraszać na takie spotkania może ludzi, którzy będą starali się nam pomóc, lekarzy różnych specjalności, czy prawników, czy psychologów, czy nawet ludzi biznesu. <clears throat> I dlatego też, biorąc to pod uwagę, pozwoliłem sobie zadzwonić i zaprosić panią prezes na spotkanie, żeby wymienić poglądy, co słychać, że tak powiem, w czasach tej strasznej pandemii. Żeby była jasność sytuacji, bo będą, mam nadzieję, to ludzie oglądać także inni, nie tylko my sami, to się przedstawię, tak? Nazywam się Jan Boczek, reprezentuję program Moja Wieś i mam przyjemność rozmawiać z prezesem Regionalnego Związku Kółek i Organizacji Rolniczych, panią Danutą Kożusznik. W związku z tym, że parę lat się już znamy, to mam nadzieję, że możemy zwyczajowo, także jak poza kamerą, mówić sobie po imieniu, tak?
Oczywiście, jak najbardziej. Ja tylko przypomnę, że z Bielska Białej związek, z południa Polski, tak, z pogranicza.
No tak, no tak. Ja jakby po tych paru latach człowiek popełnia błędy, dlatego że jak rozmawiam z tobą, to wydaje mnie się, że wszyscy Polscy muszą wiedzieć, kto ty jesteś. <laughs> Czego zresztą ci gratuluję i się cieszę, że tak się stanie. Ale żeby nie było też łatwo, trochę się przygotowałem do tej rozmowy w sensie pytań.
I takie pierwsze na dzień dobry, które chyba wszystkich nas trapi, to pytanie, jak w tej pandemii sobie radzisz ty sama, tak? Powiedz trochę, jak to wszystko odbierasz, tak? Jak jest w domu, jak dzieci, czy to świat nie zwariował, a za chwilę przejdziemy trochę do naszych jakby ustaleń szerszych, ale prywatnymi rzeczami też się pasjonujemy, tak? Proszę zdradzić się.
Znaczy tak, ja przepraszam z góry, jak będę od czasu do czasu jeszcze kaszleć, bo właśnie jestem po, mam nadzieję, że nie po koronawirusie, w zeszłym tygodniu odebrałam test z wynikiem negatywnym, ale czy wcześniej, ponieważ choruję prawie od miesiąca, więc nie wiem, co było wcześniej. W każdym razie rzeczywiście jakieś powikłania górnych dróg oddechowych mnie męczyły od dłuższego czasu, więc też ze 3 tygodnie spędziłam, rzeczywiście izolowałam się sama, nie mając nawet jeszcze wyniku testu, bojąc się po prostu, żeby gdzieś kogoś nie narażać, więc też odczułam taką tą negatywną stronę izolacji, tego, że nie spotykałam się rzeczywiście fizycznie bezpośrednio z nikim, tylko kontakt gdzieś tam zawodowy, telefoniczny czy mailowy, więc no też i nie tylko ja, ale również kilka innych osób tutaj od nas, z naszego terenu, z naszych działaczy też przeszło już rzeczywiście koronawirusa z różnymi powikłaniami, więc no też dotknęło nas to jako członków.
To nie. Ale opowiedz trochę o sobie. Za chwilę będziemy rozmawiali o działaczach, bo jesteście społecznikami, łącznie z tobą, to wiem.
Tak.
Ale jak ty sobie radzisz, tak, w tym wszystkim?
To znaczy rodzinie. No teraz urodziło się nam dzieciątko, zostałam babcią, więc to ogromna radość, ale też właśnie z takimi w postaci wnuczki Emilki.
Gratulacje. Dzieciątko w postaci no, Emilka, proszę bardzo.
<laughs> Tak, więc też tutaj pandemia odbiła się w ten sposób, że na przykład no nie mogliśmy pójść do córki, odwiedzić ją w szpitalu, nie mogliśmy wnuczki zobaczyć zaraz po urodzeniu, tak jak normalnie to było w normalnych czasach. Więc na szczęście jeszcze gdzieś ten, bo córka rodziła we wrześniu, gdzie jeszcze nie było tak gwałtownego wzrostu przypadków, że jeszcze jako tako można było przynajmniej jakoś do szpitala przekazać tam różne rzeczy, ale potem już rzeczywiście pełne szaleństwo, więc cieszymy się, że to rozwiązanie wszystko jeszcze szczęśliwie po prostu udało się wrócić do domu córce, wnuczce i że wszystko dobrze.
Pandemia chyba, właściwie bez chyba, zakręciła nas mocno, tak? Zmieniła sposób życia, zmieniła sposób bycia i nasze zachowania też są zupełnie inne, inne rodzaje zakupów, co chwilę jakby małe lockdowny, zamykanie sklepów. Okazuje się, że Polacy doskonale sobie zaczęli radzić i nie muszą kupować dużo różnych innych rzeczy. Mocno się rozwinęła ta strona takiej sprzedaży internetowej.
Ale w dalszym ciągu dobrze jest się spotkać, tak?
A to na pewno.
I to jakby mocno dołuje. I teraz patrząc na to, co się dzieje, a nie wiemy, jak to się rozwija, mimo że teraz jakby jest spadek zachorowań, nie wiemy, czy to z powodu ilości testów, czy z powodu ograniczeń, ale myślę, że na pewno z powodu ograniczeń. Ja osobiście cieszę się, że ludzie starają się zachowywać w sposób taki rozgarnięty, tak? Z myślą, co robią. No, są niestety przypadki, że ludzie chodzą bez maseczki i to później pokutuje chorobami. Natomiast nie chcę rozmawiać tu o zachowaniach społecznych czy polityce, bo to nie jest celem naszego spotkania, ale przecież na dzień dobry powiedziałem, że rozmawiam z prezesem związku. No to teraz takie pytanie, co się stało ze związkiem, jak jest pandemia, a wszyscy wiemy doskonale, że koła gospodyń wiejskich to są osoby, które mocno są społecznikami, tak? <clears throat> Ale to wszystko dzieje się, <clears throat> przepraszam, też mam chrypkę. Rozumiem, że jesteście wy i nie są porzucone, tak? Bo to jest jakby ważne bardzo, tak?
No, fajnie by było, ale ja też sama to widzę, my też mamy ograniczone tutaj jakby możliwości, to nie jest tak, że my do wszystkich dotrzemy, bo tak ci mówię, ja mam na przykład wymiary tylko na przewodniczące, a to jest jedna osoba z koła, a w kole jest kilkadziesiąt osób, tak?
Wiem. Jak przekażę, no tak, tak.
Więc to nie jest tak, a ja też nawet nie jestem w stanie ze wszystkimi wszystkich obsłużyć. Dlatego no, jest to naprawdę, jest to trudne. Te osoby, a zresztą z tego, co też słyszę od przewodniczących, że takie są głosy od ich członkiń, że panie sobie nagle przez tych kilka miesięcy tej izolacji uświadomiły, no skoro nic się nie dzieje, nie ma spotkań, nie ma zebrań, one nic nie robią, to znaczy, że świat może się bez nich obyć. To są takie teraz smutne spostrzeżenia, ale niektóre dochodzą do takich wniosków.
To niedobre rzeczy, tak, tak.
Ja absolutnie tutaj, że tak nie podpisuję się pod tym, ale takie są niektóre, to są też takie skutki właśnie psychologiczne, że ludzie nagle jak zobaczyli, że świat się bez nich nie zawalił, to znaczy, że może nie są aż tak potrzebni, więc już nie będę się więcej udzielał i nie będę się więcej właśnie.
Bo po co, tak?
Jakby słyszałam od kilku osób takie spostrzeżenia, że nie wiadomo, czy w ogóle one wrócą do działalności, bo nagle zobaczyły, że zmieniły się jakby ich priorytety i zmienił się ich styl życia, że po co one, bo niektóre rzeczywiście działały tak dużo, ja to rzeczywiście też się czasami obawiałam, że one niektóre brały na siebie za dużo i teraz jak nie mogły, po prostu jak się nic nie dzieje i zobaczą, że jakoś żyją, to jest taka obawa, że rzeczywiście część kół może ograniczyć swoje działania, oby tylko się nie rozpadły, ale może się uda.
Straszne. Ale przecież mamy wśród uczestników Powiem, twoich kół dla wygody rozumowania, które te członkinie są dyrektorami szkół, dyrektorami bibliotek, pracownikami kulturalnymi, prowadzą goki, pracują, mają mnóstwo pomysłów i byłoby czymś bardzo niedobrym, jakby ci ludzie zostali sami, tak?
Oczywiście.
Bo oni dalej będą pracować, tak?
Trzeba zrobić wszystko, żeby przeczekać, ale żeby wrócić później do tej dalszej działalności, aczkolwiek może to potrwać, myślę, że może nawet parę lat, ponieważ nawet jeśli będzie szczepionka i będzie już bezpieczniej, myślę, że wielu z nas zostanie trochę blokada psychiczna, psychologiczna, że ludzie mimo wszystko te relacje będą inne, nie będzie już tego ściskania się na powitanie, na pożegnanie.
Tak.
Ten dystans myślę, że zostanie na długo, ponieważ rzeczywiście ten uraz, który pandemia w naszych psychikach spowodowała, będzie niestety ten uraz gdzieś tam przez długi czas pokutował, że te relacje, nawet jeśli wrócimy do aktywności, ona będzie inna.
No my szukamy tu rozwiązania jako program, korzystając z wiedzy różnych ludzi, w tym także twojej. Szukamy rozwiązań, chcieliśmy i mamy zamiar stworzyć gazetę powiatową, tak, przez wkładkę daną za darmo wszystkim starostom. No mamy bardzo mocny odzew pozytywny, powiedziałbym 80% z 320 starostw, do których żeśmy wystąpili. No ta pandemia też nas zatrzymała, tak?
To prawda.
Chcemy jakby mocno zaprosić, od ciebie ludzie to robią, ale myślę, że za mało ich i za mało tej działalności takiej dziennikarskiej trochę, pisania do naszej gazety, ale może trzeba byłoby podzwonić i powiedzieć, że poza gazetą, Facebookiem, portalem, na którym się ludzie teraz przestali jednak udzielać, bo zakręcili w stronę szukania butów, kuchenki, czegoś tam, nie wiem czego, ale ten natłok jest ogromny.
Były się priorytet.
Tak, tak, <laughs> priorytety, więc to schodzi jakby trochę na bok i obawiam się mocno, że ta dusza społecznika może niestety trochę zakręcić i tego już tak nie będzie, tak? Ale z drugiej strony wieś żyje bardzo w sposób roztropny, tak?
Tak, tak.
To są mądrzy ludzie, mają swoje przemyślane działania, nie robią żadnego szumu, bo zobacz, mamy pandemię, mamy koronawirusa, ale przecież też jest ASF, tak? Wirusy. Teraz do tego doszły jakieś piątka No dobra, odsuwam się od tego, ale jest dużo różnych rzeczy, nad którym ludzie mają co robić, bo wykonują swoją pracę. Z drugiej strony, jeszcze tylko pół zdania, popatrzmy na to, że wieś polska jakby zauważa się ją, jak się jedzie na agroturystykę, albo że no coś tam ciągnik wyjechał i w polu robi, ale naprawdę to jest taka działalność mocno strategiczna dla państwa, bo to jest produkcja żywności, tak?
Więc właśnie, to znaczy, no to jest...
Więc to nie jest łatwe i do tego wszystkiego kobiety, które są rolnikami, działaczami, wójtami, są starostami, bo przecież wszędzie kobiety są, tak? I jakby są poukładane i mądre. I teraz ty opowiadasz, że wszystko jest cudowne, one nie mają co jakby <laughs> zrobić z sobą, w sensie tego działania na rzecz koła gospodyń swojej społeczności, tak? Bo to zamknięcie spowodowało, że pisanie tych grantów, które były jakby też takim oczkiem w głowie kół gospodyń, prawda? Różnego rodzaju działań na rzecz własnego środowiska też jakby trochę pozanikały, tak? To jest bardzo niedobre i teraz trzeba byłoby zaktywizować to, co jest w gminie, czyli wójta, ludzi, którzy pracują w GOK-u, przewodniczących kół, strażaków, rolników, bo to są ludzie, którzy do nas piszą, dzwonią, ale jakby my nie mamy dla nich także oferty, bo przecież nie wsiądziemy i nie pojedziemy na spotkanie, tak? Oferujemy dużo różnych ciekawych rozwiązań technicznych, od samochodów po sprzęty gospodarstwa, ale przecież rozmawiamy teraz o tym, jak się mają kobiety na wsi, tak? Czyli dla nich się nic nie zmieniło poza tym, że nie prowadzą działalności społecznej, tak? W kole gospodyń. I teraz jak one dojdą do wniosku, że nie są potrzebne, to nie będzie kół gospodyń. A bez tego się nie da, to jest 150 lat tradycji.
Czas trzeba potrwać. Tutaj trzeba rozgraniczyć, bo paradoksalnie pandemia chyba najmniej jest jakby tutaj te skutki gospodarcze najmniej chyba wieś odczuwa jako rolnictwo, ponieważ tak naprawdę jak kto ma zwłaszcza produkcję zwierzęcą, to czy się jest, kto jest rolnikiem, to o tym wie, czy się jest chorym, czy nie, trzeba wstać, pójść do tych zwierząt, trzeba je nakarmić, obrobić, czy wydoić krowy i tak dalej, w zależności od tego, jaki jest to kierunek gospodarstwa, więc tutaj, bo też jeżdżę i mam rodzinę i sama miałam kiedyś gospodarstwo, więc wiem, jak to wygląda, czy choroba, czy nie choroba, to po prostu w gospodarstwie się pracuje.
No bo robią swoje i tyle, tak? Tak. No to prawda.
I również tutaj <clears throat> ta działalność, ale też jakby też dzięki temu, że rolnicy pracują u siebie, że są mniejsze jakby te takie kontakty, to też ja myślę, że to też się przyczyniło, że jest jakby mniejsza zachorowalność jakby tutaj na wsi w gospodarstwach rolnych, bo rolnicy pracują głównie u siebie, tak?
No tak, te skupiska ludzkie są inaczej skupione, powiedział.
Więc jak nie ma jakichś tych takich spotkań. Natomiast osoby, które już nie są jakby czynne zawodowo, tutaj głównie emeryci, renciści, właśnie te osoby, które przede wszystkim stanowią trzon kół gospodyń wiejskich, które już jakby nie pracują stricte zawodowo, a zostały jakby pozbawione tej możliwości tej pracy, aktywności społecznej, no to rzeczywiście one to odczuły bardzo mocno, przede wszystkim psychicznie. Tutaj ten jakby stres związany z tym, czy takie przygnębienie, czy wręcz depresja, to, że nie mogą wyjść, bo nie ukrywam, sygnały mamy bardzo liczne, że te osoby są stęsknione za tym, żeby właśnie wyjść do ludzi.
Prawda.
No każdy z nas, tak?
Tak, tak, każdy z nas.
Tego potrzebuje. Jesteśmy istotami społecznymi, stadnymi, chcemy się widywać, spotykać, rozmawiać z sobą, więc tutaj ja uważam, że wyzwania, które stoją przed nami, to powinny rzeczywiście dążyć w tą stronę, żeby umożliwić ludziom ten kontakt, więc byłoby cudownie, jakby te osoby, czy no tutaj przede wszystkim będzie trzeba liczyć na rodziny, bo myśmy też kiedyś realizowali kursy komputerowe, no ale to się trzeba spotkać, to trzeba właśnie mieć jakąś salę, tak, przyjechać, no a teraz jest to niemożliwe, szkoły są pozamykane, nie ma tej możliwości tych spotkań, realizacji, więc to jedynie nadzieja w rodzinach najbliższych, żeby te starsze osoby, seniorów wyposażyć chociażby w jakiś smartfon, żeby była ta łączność z internetem, pokazać jakieś najprostsze tutaj aplikacje, żeby te osoby mogły rzeczywiście przynajmniej wirtualnie zobaczyć się z koleżankami.
No dokładnie, tak, to prawda. Ale sama jesteś wykładowcą, możesz.
No byłoby to najlepsze rozwiązanie, bo nawet jeśli właśnie ty jesteś kilkaset kilometrów ode mnie, ale to, że widzimy się na ekranie i możemy się na żywo tutaj usłyszeć, zobaczyć, już jest jakimś tam na pewno elementem pozytywnym.
Tak,
Więc ja myślę, że dla tych osób byłoby to cudowne rozwiązanie, gdyby właśnie promować tą formę, żeby mogły online ze sobą rozmawiać, spotykać się. Nawet niedawno miałam takie zebranie też wirtualne z innej organizacji, gdzie właśnie postanowili, że co 2 tygodnie o określonej godzinie w każdy wybrany dzień tygodnia po prostu będą takie zebrania chociażby godzinne, więc jest to jakaś forma, aczkolwiek no, trzeba się przełamać i trzeba tutaj ogromnej pomocy na pewno. Ja myślę, że tutaj przede wszystkim babcie muszą się do swoich wnuków, bo z tego co słyszę, to tak jest najczęściej, że to nawet nie dzieci, ale wnuczki instruują swoje babcie, mają więcej cierpliwości, żeby je wprowadzić w tajniki różnych tych aplikacji, więc część pań ma konta na Facebooku, część obsługuje właśnie Messengera, więc już to jest jakaś taka możliwość, że przecież też chociażby na Messengerze można ze sobą porozmawiać, można włączyć sobie kamerkę i się zobaczyć, i się usłyszeć na żywo, więc myślę, że jest to jakaś forma przetrwania i to byłoby cudownie, gdyby się udało taką aktywność tutaj zrobić.
tak, to prawda.
Jeszcze zapomniałam wspomnieć, że część kół teraz postanowiło w tych trudnych czasach, skoro nie udaje się realizować takich planów, tematów kulturalnych czy społecznych, to angażuje się charytatywnie. Na przykład wiele kół szyło maseczki, wiele kół pomagało, jak gdzieś ktoś we wsi był chory, no to robiono zakupy, pomagano tym osobom.
Tak, to prawda, zawsze tak było, tak.
Tak, także tutaj panie się, nawet dzisiaj miałam sygnał, na przykład w naszym terenie był taki nieszczęśliwy wypadek, zresztą relacjonowany w mediach, że w gminie Porąbka tutaj jedna z naszych członkiń zginęła podczas wybuchu gazu. Dom wybuchł i było ogromne nieszczęście, więc tutaj zaangażowanie całej społeczności i koła gospodyń, przede wszystkim zbiórkę, żeby pomóc rodzinie odbudować dom, żeby po prostu pomóc materialnie, więc panie ogromnie się angażują charytatywnie i to zostało, ta wrażliwość na tą potrzebę.
Tylko były, Danusiu, zrobione określone ścieżki działania, które przestały istnieć, tak? I teraz moja troska jest jakby mocno skierowana nie tylko w rozwój mocno gazety i pokazania, co się na wsi dzieje za pomocą wójtów i starostów i za pomocą was, tak? Ale myślę sobie, że czas pandemii nie tylko nas zmienił, ale może zostawić kawałek pustki, co zrobić, jak jej nie będzie. Więc myślę, że trzeba byłoby się mocno przygotować do tego, żeby utrzymywać z sobą relacje, dzwonić, rozmawiać, widywać się. Stąd też ta akcja taka pomysłu oddolnego, żeby się spotykać wirtualnie, dla mnie jest bardzo ważna, tak? I myślę, że w tę stronę będziemy szli. Ja jestem przekonany, że nasze spotkanie, nie wiadomo, czy ktoś będzie oglądał, ale no mam nadzieję, że tak się stanie i będziemy w dalszym ciągu się spotykać w różnych sytuacjach z różnymi ludźmi. I to jest, wydaje mi się, moment, co byśmy razem zaapelowali, dzwońmy, rozmawiajmy z sobą. Mam prośbę, żebyś namówiła swoich tych aktywnych członków do tego. Oni mają przecież telefon do nas, do programu Moja Wieś, do ciebie mają. Napiszcie do nas maile, z kim byście chcieli się spotkać, tak? O czym porozmawiać, jakie tematy są ważne. Teraz ludzie mają wszystko zdalnie, pomoc lekarską też, tak?
Tak, to jest najtrudniejsze, słuchajcie.
Czekam, no właśnie, i czekam ze zdziwieniem.
To jest
Usłyszałem taką wypowiedź, że było ogłoszenie w punkcie usługowym fryzjerskim, że obsługują też zdalnie, tak? <laughs> Więc pełne jest szaleństwo.
I spróbują, jak się samemu obciąć, tak? Okej.
Więc myślę, że mamy dużo miejsca do tego, żeby ludziom pokazać, że są bardzo mocno potrzebni i my ich potrzebujemy, tak? Myślę, że to przy okazji jest też dobry moment, żeby nie przedłużać naszego spotkania. Chciałbym mocno Cię poprosić, żebyśmy mogli się spotkać jeszcze w listopadzie. Prosiłbym może nawet o jakieś sugestie, jaki temat jest potrzebny. Wydaje mnie się, że to jest dobry sposób ku temu, by móc rozmawiać tak twarzą w twarz. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Apeluję do wszystkich, którzy będą nas oglądali.
że jesteście wszyscy potrzebni. Bardzo. Każdy na swoim miejscu i chciałbym z wami zawsze utrzymywać kontakt, zawsze mocno wspominam ciepło wszystkie nasze spotkania i w twoim regionie, i w innej części Polski, bo tak naprawdę jak piszemy w gazecie, że będziemy robili informacje o gminach i powiatach, bo Polska jest silna siłą swoich obywateli, to tak naprawdę tak to jest. Tacy, jacy my jesteśmy, taki będzie kraj, tak? Wszystkiego miłego ci życzę, zdrowia przede wszystkim. Pozdrów i przytul też od dziadka, bo jestem też dziadkiem, mam dwie cudowne wnuczki, Zosię i Polę, swoją dziewczynkę i czekam na następne spotkanie. Pozdrawiam cię, do miłego zobaczenia, na pewno przed świętami. Do zobaczenia.